Dum, dum, dum. Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym, w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza, z tej ulubionej mojej, może i waszej serii, co ludzie wyrzucają na złom, bądź co tam się idzie znaleźć <laughs> i takie inne, i takie tam inne. Yy, raportów jako takich wam nie będę robił, grzebię, działam, żyję, jestem. Yy, wczoraj był odcinek o srebrze, jakby ktoś chciał obejrzeć, to zapraszam serdecznie. Yy, I przejdziemy sobie od razu do podsumowania, od razu zobaczymy, co tam się udało wyłowić. Zacznę, zacznę no tak od tego, co niektórzy mniej lubią, niektórzy bardziej lubią, czyli zacznę od elektroniki i to, to jest jedyna rzecz, którą wam pokażę jakby z ręki. <laughs> Jakby z ręki. Nie będę tam wyciągał płytka po płytce, bo to zrobi się bez sensu, tylko po prostu wam wysypię i zobaczycie, jaki szajsowaty towar. <laughs> Trochę szajsowaty, bo to płyta najgorszej jakości, to jest jeszcze po zasilaczach komputerowych, po tych A T X-ach. Ja z tego zdejmę aluminium, zdejmę te, te cewki, odetnę kabelki, bo to się da sprzedać troszkę drożej niż płytka, bo płytka chyba staniała po cztery i coś. To też jest z zasilacza z jakichś telewizorów. Czy jest coś tutaj? Jest jakaś płytka ciekawsza? Czy jest tu jakaś płytka ciekawsza? No widzicie, jakie duże radiatory, aluminium, miedziuszka. To jeszcze da się przerobić. To jeszcze da się przerobić. Yy, Tu też obudowa jakaś tam aluminiowa, fajne ceweczki miedziane. Yy, Szajs. Szajs? Typowy szajs. O, jedna komputerówka, jedna komputerówka, mówię, jedna płytka z samochodu, reszta to szajs. Także tyle. To jest bardzo ładny, <laughs> bardzo ładny transformator. Jeden, drugi, jeszcze przekaźniczek, mała płytka, troszkę miedzi. Coś jeszcze? To jeszcze jest z napędu D V D, C D, <laughs> jakiś mały, twardy dysk z laptopa. To by było, to by było na tyle z elektroniki, chociaż jakaś tam jeszcze elektronika może się przewinie, ale to ta taka bardziej ciekawsza, <laughs> która sprawia mi naprawdę ogrom radości. A zatem co? Na statyw i zobaczymy, co tam mamy. No i dobra, ja gotowy, nie wiem czy wy. <laughs> Wy musicie, ja nie muszę. Zobaczcie, kupiłem też coś takiego. Pierwszy raz to jest mój taki, można powiedzieć, eksperyment małego złomiarza. Czy to się opłaca, czy to się nie opłaca. Yy, Ja nigdy nie kupowałem niczego z myślą o odzysku, no nie liczmy elektroniki, bo elektronikę to zawsze brałem no, z myślą na zarobku, ale nigdy jakiegoś mosiądzu czy jakiejś miedzi, bo to nie, nie o to mi chodzi. Yy, Pierwszy raz, pierwszy raz, bo było tego dużo. Gdyby było jedno, to nawet bym na to uwagi nie zwrócił, ale że było dużo takich, no właśnie, co to jest?
Co to jest? Jakaś cewki, jakieś cewki. Nie wiem, w zasadzie nie wiem, co tam w środku jest, ale jeżeli mi coś wygląda na cewkę <laughs> z wyjściami na kable, no to wydaje mi się, że tam powinna, powinna tkwić jakaś mała, może niewielka, ale jakaś miedziuszka tam powinno tkwić. <laughs> Nie wiem, jest z tego cztery i pół kilograma. cztery i pół kilograma takiego dziadostwa. Zważyłem sobie. <laughs> Specjalnie sobie zważyłem, żeby zobaczyć, czy to się opłaciło. cztery i pół kilograma po trzy złote, dwanaście, trzynaście, tam chyba pięćdziesiąt, trzynaście pięćdziesiąt i uwierzcie mi, całkowicie przypadkowo mam kawałek szyny <laughs> i całkowicie przypadkowo mam kawałek młotka ze złomowiska, ze złomowiska, ze złomowiska. Yy, testowo, testowo, żebyście wy byli świadkami naocznymi. <laughs> Nie trzęście się, nie, nie trzęście się. Yy, czy to się opłacało w ogóle? No na pewno jest tam miedziuszka, na pewno jest tam miedziuszka, ale ile? Ale ile jej tam będzie? Nie wiem. Yy, nie jest to takie jakieś tam skomplikowane, nie jest to jakieś proste, ale dobra, jest taki kawałek śrubokręta. Ten śrubokręt też z dzisiejszego zestawu, <laughs> z dzisiejszego zestawu złomowego. Jakiś tam plastyczek jeszcze mnie w kur trzyma. No dobra, poszedł. Jak widzicie, jak widzicie, <laughs> plotą się warkocze, czyli myślę, że ym, nie wiem, czy zakup się zwróci. Musiałbym to wszystko przerobić. Myślę, że przy następnym, przy następnym odcinku złomowym dam wam znać, <laughs> ile dało, ile dało z tego miedzi, czy to się opłacało. Myślę, że myślę, że powinno się na pewno zwrócić. Być może, dobra, bo to za długo potrwa, być może jakiś tam <laughs> zarobek z tego będzie. To sobie zrobię w wolnej chwili, a teraz czas na, czas na pokaz, bo to, <laughs> to było tylko przy okazji. Yy, śrubokręt, wspomniany śrubokręt, to on pochodził ze złomowiska. Yy, wiadero, no wiadero takie ocynkowe, cynkowe, Klitark, to jest dziesięć piętnaście złotych. Yy, Made in Poland, wiadromet, <laughs> prawie romet, ale wiadro. <laughs> Na wiadrze nie wiem, czy da się jeździć, w środku brudne, da się umyć. Yy, to było moim naczyniem w takim, można powiedzieć, zbiorczym, a i przy okazji mówię, yy, <laughs> da się to sprzedać, uwierzcie mi. Yy, tablica, tablica <laughs> rejestracyjna, yy, skąd Deutschland. Yy, no tablica, tablica, co to wiele o tablicy opowiadać i co tu, Jacek, masz? Zacznijmy może sobie, zacznijmy może sobie od łyżeczki, no posrebrzanej, no nie da się ukryć, <laughs> jest posrebrzana, ale Frotzerheim dziewięćdziesiąt, czyli dziewięćdziesiąt mikronów. Mnie tu bardziej interesuje to, Asia Restaurant. <laughs> Azja, Azja, <laughs> azjatycka, <laughs> azjatycka posrebrzana łyżeczka z restauracji. Takie tam pięć złotych na plintargu. Yy, no klucz rowerowy rometowski jeszcze takim, można powiedzieć, że w przyzwoitym stanie, wiecie, do oczyszczenia, sygnaturka Rometa. Yy, fajna sprawa, naprawdę fajna sprawa. Yy, no to wziąłem, bo wziąłem, wziąłem, bo wziąłem radyjko, chociaż ono jest uszkodzone, pęknięte, yy, ale da się włożyć baterię. Tu niby wszystko, wiecie, kręci, niby działa, niby się załącza, włącza, wyłącza. <laughs> Sprawdzimy, to jest Philips, to może, to może działać. To starsze radia, one pancerne, nie to co teraźniejsze. Także tu sobie, tu sobie zobaczymy, patrzymy. <laughs> Tak po prostu, wiecie, o co chodzi. Yy, <clears throat> puszkę. No Made in Poland, stara puszka, bakielitowa, czarna puszka, rozgałęźnik, rozłącznik, <laughs> rozdzielacz, wiecie, o co chodzi, potrójny, fajna sprawa, naprawdę warto zabrać takie rzeczy ze złomowicha. Podkowa, całkiem fajna, taka dosyć nawet, <laughs> powiem wam, kuń musiał być wielki, <laughs> ktoś miał, ktoś miał wielkiego konia, <laughs> co z tym koniem robił, jego sprawa. Klucz trochę zgięty, ale to jest taki fajkowy, ja, fajka tam, fajka do świec, motocyklowy, nie motocyklowy, bo mnie tam poprawia. <laughs> Zawsze poprawiam, jak powiem motorowy. U mnie zawsze się mówiło motor, motor, motocykl. Motocykl się nie mówiło, u mnie wszyscy w rodzinie, ci starsi, tam wujkowie, dziadkowie mieli motocykle, ale zawsze się mówiło u mnie motor, no motor. <laughs> Także musicie mi wybaczyć, jeżeli będę mówił ten motor, yy, młotek, a to nie motocyklowy, tylko zwykły taki murarski. Yy, dziubak, wybijak, przebijak, przecinak, czy jak to się tam zwie, dokładnie, yy, dokładnie nie pamiętam, ale to jest yy, narzędzie P R L, R D W, coś tam, coś tam, coś tam. Yy, kolejny kluczyk rowerowy, yy, ten taki chyba starszy rowerowy, że jakieś tam rowerowe i motocyklowe rzeczy są. Yy, niezbędnik, niezbędnik piwosza, bo to i do browarków, i zupkę można zjeść, i nadzieć jakiegoś <laughs> kotleciora, taka wiecie, łyżeczka na plitark, fancik jak najbardziej. Yy, jakiś tam zwyczajowy klucz. Yy, dłutko, takie wąskie jak śrubokręt, ale dłutko. Ja tam używam takiego <laughs> do wykręcania śrubek. <laughs> Jako śrubokręt mi służy. Yy, fajna sprawa. Yy, stary zawias. No jeden był. Niestety był tylko jeden, ale ja wiecie, jak już wiecie, ci co mnie oglądają, ja te zawiasy tego typu zawsze zabieram wszystkie. cztery pięć złotych za sztukę na plintargu sprzedawałem i sprzedałem ich naprawdę masę, więc wiem, że warto, że trzeba ich, <laughs> trzeba ich zabrać, tym bardziej, że są fajne takie designerskie, rustykalne. To też przecinak R D C A, o, powiem wam dokładnie, czyli przecinak P R L-owski. Co ty, co tutaj jeszcze masz?
Tu. Bardzo fajne, bardzo fajne, naprawdę <laughs> powiem wam, że bardzo fajne, ciężkie nożyczki, ale to są szewskie, krawieckie. <laughs> Krawieckie? Szewskie. Krawieckie. <laughs> Do materiału, do cięcia materiału, to po to, żeby się materiał nie, nie siepał, nie wychodziły niteczki. Yy, moja mama takich używała kiedyś. <laughs> Podobnych, no, ale bardzo fajne, ciężkie. Yy, no to tu, tu trzeba się zagłębić w temat, ile taka nożyczka, <laughs> ile taka nożyczka może być na pnim targu, bo ja zbieram te, ja zbieram te. Yy, do, dawno nie było nożyczek u mnie, nie? Gerlachowskie. Kurwa, dawno nie było. <laughs> W końcu jakieś nożyczki, jedne, drugie. <coughs> I powiem wam, że w tajemnicy, że będą jeszcze trzecie, ale to potem. Klucz tu też, też do świec taki rurkowo-fajkowy. Co tu masz? O, kolejny taki, taki jak tak, tamten. <laughs> Czyli dwa takie jak tamten mam. <laughs> Dwa klucze do, do świec takie fajne. No dobra. Taki, nie wiem, bloczek, wielokrążek, czy jak to się tam nazywa, do wciągania <laughs> słomy i innych tam rzeczy. P pięćset, pięćset kilogramów można tutaj pociągnąć, <laughs> jak to lubi ciągnąć. Ja jeszcze tak zabrałem, bo zabrałem. Jeszcze jakieś narzędzio, taki śrubokręt oryginalny rowerowy, to były oryginalne śrubokręty. To, to, to. Widelec Neptuna. <laughs> Neptuna nie było, czy tam Posejdona. Nie, to jest, ktoś mi kiedyś powiedział, że to jest do zawiasów, do okien, czy do czegoś tam, ja nie wiem, nie znam się, naprawdę <laughs> nie chcę tu skłamać, ale bardzo fajne narzędzie, widać, że to jest wykute. Naprawdę widać, że to jest wykute. Więc co? No więc to, <laughs> więc na półeczkę, może tylko dospawane, nie wiem, ale wygląda mi całkiem fajnie, więc yy, narzędzio, narzędzio do kolekcji. <laughs> Narzędzio do kolekcji. Yy, Fiskarsa mam. Autentycznie był to Fiskars. Yy, Czonek był już rozdupczony, czyli można i Fiskarsa, można i Fiskarsa skrzywdzić. S zero siedem, tyle zostało, tyle zostało po sygnaturze. Yy, fajna na klin, naprawdę mały klin, ale wiem, że to jeszcze obsadzają, że da się z tego zrobić yy, siekierę. <laughs> Nie wiem w jaki sposób, na sznurek przywiązaną, czy w jaki inny tam sposób. Yy, ktoś ma ochotę na trójkącik? <laughs> Nie ze mną. <laughs> Oczywiście nie ze mną. No chyba że są jakieś dwie panie, ale to cicho, cicho, nikomu nie mówcie. Made in Poland, trójkącik tam na przyczepkę, przyczepę czy co innego. Może bym go nie wziął, ale mnie skusiło właśnie to. No Made in Poland, <laughs> czyli w Polsce, w Polsce naprawdę produkowano bardzo dużo rzeczy ciekawych, fajnych i przede wszystkim użytecznych. No te fabryki się posprzedawały, powynosiły, nie ma, nie istnieją. U mnie było, była taka fabryka właśnie, gdzie robiono takie coś, Zem, Polmo, yy, nieważne. Yy, mój ojciec tam pracował, yy, klucz tam osiemnastka, no osiemnastka, <laughs> osiemnastka na osiemnastka w bunkrze, także yy, coś się może dziać. Yy, co ty, Jacek, jeszcze zabrałeś? Gwoździe. Gwoździe takie <laughs> Kwadrat, tak, kwadraciaki, gwoździe, gwoździonity, coś takiego. Szkoda, że nie było więcej, naprawdę szkoda, ale mimo to <laughs> wieszaczki można zrobić fajne, czy inne tam sprawy, takie właśnie rustykalne, designerskie, czy co tam w głowie, co tam w głowie siedzi. No to zawdzięczam oczywiście koledze wagowemu, placowemu, gerlachowskie wielkie nożyczki. <laughs> Super sprawa, uwielbiam to, także trzy różne nożyczki do kolekcji, no bo te zostają u mnie oczywiście, to nie ma dwóch zdań, super sprawa, bardzo się cieszę. I teraz was zabiorę w inny świat. <laughs> Teraz was zabiorę w inny świat, świat Jacka Recyklera, chociaż to jest wszystko moim światem. Yy, Sreberko, no sreberko posypało, powiem wam, posypało w końcu, tak jak sypało kiedyś, tak i posypało yy, dzisiaj, wczoraj. <laughs> Dzisiaj, wczoraj, yy, pierwszy ze styczników, jakiś tam, jakiś. Yy, tam też, tam też jest sreberko, parę takich rozkręciłem sobie tam na miejscu, tego nie dałem rady, bo jest jakiś zanitowany. Yy, mówiąc, że rozkręciłem, to nie kłamię, <laughs> bo to jest właśnie wykręcone. Yy, to jest jakiś stycznik. Pierwszy raz coś takiego widzę, ale tam są groszki. Tam są groszki, zaraz wam pokażę, skąd to wiem. Yy, tu jest jeden wielki groch do wybicia na pełnym srebrze, bo to była druga jego część yy, tego czegoś. Yy, też zobaczcie, wielki groch do wybicia <laughs> z pełnego srebra. Yy, tu powinno być sreberko. Kolejny, kolejny stycznik, yy, także jest fajnie. Yy, przełącznik, tu też będzie sreberko. Yy, tu się jeszcze zawieruszył kluczyk yy, rowerowy. <laughs> I fajny, powiem wam, fajny do kolekcji <laughs> stary kluczyk. Takie rzeczy ja bardzo lubię, to, po, <laughs> to sprawia mi uśmiech na twarzy. Kolejny, kolejny stycznik. I tutaj to, co mówiłem, że żem rozbierał, rozkręcał, żeby zaraz tutaj było widać lepiej. To wysypię to tutaj. To wysypię to tutaj. Zobaczcie, tam się, tam się kryją takie fajne styczki. Tu też w środku dodatkowo ceweczka. Zobaczcie, tam się kryją właśnie takie, takie, takie tam <laughs> groszki. Tu są groszki do wybicia, do odpalenia. Tu też powinno być sreberko i tu też powinno być sreberko. <laughs> Także całe spektrum, <laughs> całe spektrum wtyczników, rozłączników, przełączników i innych pierdolników. Coś na odzysk. Pierwszy raz to zrobiłem. Nie wiem, czy będę tak robił. No i reszta gratów jest całkiem spoko. Ja tam zadowolony. <laughs> Mam nadzieję, że mieliście na co rzucić okiem, chociaż nie, fajnie to wygląda. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Na razie, hej.